Witam Państwa, dzień dobry, mówi jasnowidz Oskar. Dzisiaj będziemy sobie mówić sok z buraka, Polnord, Get, afera Get Back, Czarnecki, Krauze, Frasyniuk, no i sok z buraka też przede wszystkim, szara strefa. Ja się zajmuję jasnowidzeniem i uzdrawianiem. Jeśli jesteś na przykład chory na COVID, dzwonisz oczywiście za, no, Roman Giertych za, zarabia z, ze swojej pracy, z wiedzy, załatwiania, a ja zarabiam na, no też nic nie, za, nic nie jest za darmo. Mam swoją stronę jasnowidz oskar kropka com, zachęcam do obejrzenia filmu, zaraz go pokażę. Właśnie tutaj mam, o, ciach. To jest film z dwa tysiące czternastego roku, gdzie yy, są wizje różnego rodzaju. Obejrzyj sobie ten film. Wizja pandemii, wizja wyborów w dwa tysiące piętnastym roku, różne fajne rzeczy. Ja to wszystko mówiłem. Wizja na przykład fali arabskiej. Wszystko tam jest, zamachu w Smoleńsku, zamach w Smoleńsku się wyjaśni, albo już się wyjaśnił. Wszystko jest tam powiedziane. Ja też przepowiedziałem zamach w Smoleńsku przed zamachem, zawiadomiłem prokuraturę. Nie jest to istotna sprawa, mówię to informacyjnie. Zrobiłem też film trzeciego marca dwa tysiące pierwszego roku, a więc prawie miesiąc temu. Dzisiaj jest dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po co to mówię? Ten film z trzeciego marca opowiadał o tym, że PiS wygrywa, później jest Hołownia, później jest długo, długo nic, później jest Platforma Obywatelska, czy też Koalicja Obywatelska, która zjadła Platformę Obywatelską. Tak też się dzieje. Byłem pierwszy znowu. Mówimy o Romanie Giertychu. Roman Giertych w dwa tysiące ósmym roku przestał politykować, zajął się kancelarią prawną, doradza. Roman Giertych ma na tamten czas i teraz świetne kontakty polityczno-biznesowe. Roman Giertych założył Ligę Polskich Rodzin, o Młodzież Wszechpolską, katolickie, skrajne, prawicowe twory czy byty, które już dzisiaj nie istnieją praktycznie.
Zniknęło. To nikt nie chce w takich oszołomków głosować, patrzeć i tak dalej. I teraz jedziemy dalej. Roman Giertych spaja szarą strefę i zaraz powiem, gdzie jest jasnowidzenie. Roman Giertych szaja, spaja szarą strefę tych oszustów i, i, i dobrych ludzi. Różny autorament do niego przychodzi, różni ludzie. Różne spektrum ludzi do niego przychodzi. I oszuści, i uczciwi ludzie, i przyszli oszuści, albo obecni oszuści, czy przestępcy, którzy chcą się y, oczyścić, mają sprawy sądowe. Robił dla uczciwych i dla nieuczciwych. Y, problem w tym, że ci nieuczciwi mają więcej pieniędzy, ponieważ między rokiem dwa tysiące ósmym a dwa tysiące piętnastym zrobili bananowe, kokosowe interesy w Polsce, szczególnie na przykład na przestępstwach kradzieży czy przemytu paliwa z Rosji i węgla z Rosji do Polski. Przez osiem lat, dwie kadencje Platformy Obywatelskiej wszystkie przestępstwa były dozwolone albo państwo oślepło, ponieważ dostał, zost-, y, m, pracownicy urzędów skarbowych, pracownicy karno-, y, skarbowi czy, czy, czy celnicy oślepli, ponieważ szefowie im kazali oślepnąć. Ce, na przykład cysterny wstydu, jak to nazywali. Na przykład Amber Gold, gdzie nic nie zadziałało, a wszyscy o tym wiedzieli. Gdzie kilka dni przed upadkiem dwóch sędziów w Amber Gold wycofało swoje oszczędności. Przypadkowo zupełnie, no, no nie no, przypadek, no, zupełnie jak pracował w Amber Goldzie, czy tam pracował w spółce należącej do Amber Gold w liniach lotniczych O L T Express, Józef Bąk, syn <laughs> Donalda Tuska. Zmienił chłopak imię. Teraz on nie, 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 tu, nie, nie Paweł Tusk czy tam. Teraz on Józef Bąk. Wszyscy się z tego śmieją. I o to chodziło właśnie, że ta strefa, szara strefa, na przykład Frasyniuk, który nie lubi PiSu, a co oni mu zrobili złego? Ano zrobili mu to, że teraz ludzie nie korzystają z transportu. On tutaj miał tyle jeszcze cystern, kupił je, żeby zarabiać na transporcie i też sobie dorobił chłopak. No, transportuje paliwo, albo transportował, na, na tamten czas transportuje, a na dzisiaj transportował w czasie już przeszłym i mu to dzisiaj zakazali. Złe pisiory. No niedobrzy ludzie, bo już kraść nie można. I cała ta sfrustrowana materia tych, tych, tych frustratów, gdzie nie można kraść, a muszą niestety pracować tak jak wy, albo żyć z emeryturki tak jak wy. No już nie mogą kraść, no to są źli, pisiory są złe.
Oni koncentrują się z Romkiem Giertychem. Romek Giertych yy, ma bardzo dobre układy. Yy, tak napomknę też, że śmiał się kiedyś z Donalda Tuska, że to jest słaby opozycjonista. Można znaleźć to w internecie. Romek Giertych przyjaźni się z sokiem z buraka. I teraz właśnie kance- tajemnica kancelaryjna jest wtedy, kiedy sok z buraka zleca, na przykład ktoś go pozywa, że narusza dobra osobiste. No i Giertych go broni, że można obrażać, wyzywać, kłamać. Broni go z tego. Ale Roman Giertych przestępcze rzeczy doradzał sokowi z buraka, jak ma jeszcze bardziej dokopać PiSu. I to już jest przestępstwo. Branie udziału w, dorad- w przestępstwie, bo doradzanie, jak napaść na bank, a Roman Giertych na przykład był w banku. Dajmy na, teoretycznie mówiąc. I Roman Giertych mówi tak, tutaj jest safe, a jak pukniesz tu, to się od drzwi otworzą. No i teraz Roman Giertych mówi, że to była usługa doradcza i jest tajemnica adwokacka. Nie ta, nie tędy droga, koleżko, pomyliłeś się. Ale patrząc na cały układ, to układ y, postkomunistyczny i układ y, ten ubecki, który jest za Giertychem, powie, ależ nie, to jest bardzo, to jest świetlany <laughs> człowiek, to jest ucz-, super uczciwy, tak jak Pinior, który już został skazany. To jest bardzo uczciwy człowiek, no skąd? No w życiu, no uczciwy człowiek jak nigdy. Gdyby, gdyby to była Ameryka na przykład, Stany Zjednoczone, Giertych już by miał y, dziesięć zarzutów, naprawdę, y, tam się nie cykają. Tam się po prostu jest krótka piłka. Y, ale Polska to jest układ ubecki. Jeśli uczciwy człowiek na przykład zostanie okradziony przez U B K, no to się rozejdzie, no to schowają akta gdzieś tam na śmietnik, dadzą, zgubią się przez przypadek, będą trwały sto lat. No tak się dzieje. No i teraz PiS walczy z tym bandytyzmem. Z Sowa i przyjaciele, gdzie Marek Falenta nagrywa całych polityków, którzy drwią sobie z Polaków. Getin Bank. Yy, Czarnecki robi przestępstwa, gdzie prokuratorskie ma zarzuty z Getbackiem. Prokuratura chce mu udowodnić, znaczy oczywiście ja podejrzewam, nie mam na to żadnych dowodów, prokuratura chce mu yy, udowodnić pewne przestępstwa. Giertych go broni. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest yy, wtedy, kiedy na przykład Giertych broni Krauzego w sprawie Polnordu. Ale Giertych uczestniczył w tym przestępstwie, ponieważ doradzał i brał swoich ludzi. I tu jest, jest niefajnie. I teraz Giertych bardzo chce, aby obalić władzę PiSu, bo wtedy wejdą nowi ludzie stworzą wytrychy polityczne, na przykład zmienią ustawę prawokarne, że to była super uczciwa rzecz. A poza tym są też sędziowie, którzy są z układu różnego rodzaju. No i nawet jak kradłeś, a wpadnie to na dobrego czerwonego sędziego albo pro P O, no to jesteś uczciwy. Tak jest niestety w Polsce. No tak się dzieje. I teraz sok z buraka nakręca tą spiralę, żeby prostaczkowie zaczęli głosować na P O, ponieważ PiS to są oszołomkowie. O to właśnie chodzi w tym. Takie są realia, takie są realia niestety. Takie są realia. O to, o to właśnie chodzi. Giertych spaja, już kończę, już wreszcie. Już kończę, kończąc ten film. Giertych, Roman Giertych spaja y, złych ludzi, którzy dorobili się na cysternach wstydu, yy, na przemycie paliwa za czasów Platformy Obywatelskiej, gdzie to było nie, lega, nielegalnie, ale legalnie można było. Oczywiście ci, co mogli, uwaga, to nie tak, że ty miałeś cysternę, ty musiałeś haracz dać jeszcze. Podejrzewam oczywiście politykom. Dlatego zrobiłem film trzy lata temu, że Donald Tusk jest najbogatszym Europejczykiem, najbogatszym Niemcem w Polsce. To jest najbogatszy Niemiec, on ma miliard złotych albo dwa. No skąd on to zarobił? Sprawdźcie jego banki, zachęcam. Zürich, Zürich, albo w Niemczech. Hmm? Hmm? Dlaczego Donald Tusk nie, nie kwapi się do powrotu do Polski? Bo tu go czekają na niego z widłami. A ja to mówiłem, że Donald Tusk, koniec jego kariery. Dobra, wracamy do Romana Giertycha. Roman Giertych źle zainwestował swój czas i pracę i teraz PiS go na tym nakrył. Albo prokuratorzy pisowcy. Oni nie wymyślają, tylko po prostu to zrobili. I Roman Giertych może mieć poważne kłopoty. Roman Giertych, coraz po raz czwarty powiem, spaja szarą strefę tych bandyt, tych oszustów, którzy robili przemyt. Watowski, Ambergolowski, yy, Gietingowski, Czarnecki na przykład robił gigantyczne kokosy za czasów Platformy Obywatelskiej. Tam mu się parę razy noga powinęła. Yy, dzisiaj, gdyby była Platforma Obywatelska, by mu pomogli, by sobie zarobił te dziesięć miliardów, odkułby się. A tu nie może się odkuć, bo mu pozamykali wszystkie drogi i patrzą na niego na ręce. K N F, Komisja Nadzoru Finansowego, dała mu czerwone dwie kartki na całych bankach. I ja to widzę, że te banki się skończą.
On już jest yy, harakiri ma. No zostało mu tam, nie wiem, dwieście, pięćset milionów drobnych, pięćset milionów dolarów na drobne wydatki. No ale on tu miał dwa miliardy dolarów, czy trzy miliardy i tu nagle spadek. No już go ludzie nie szanują tak jak kiedyś. Nie kłaniają mu się tak bardzo. No on tutaj chciałby być królem. No Krauze takie, taką forsę zarobił. No to Krauze na niego patrzy jak na garbatego. No bo tutaj cienias jest. Takich, co, je, co mają pięćset milionów dolarów, jest stu. A takich, co mają y, sześć miliardów dolarów, dziesięć miliardów dolarów już jest dwudziestu. No to już na salonach do głaskania i klepania po plecach jest pierwszą gwiazdą, czy tam dwudziestą gwiazdą, a, a nie trzysetnym już do klepania po ręce i tam musi oszczędzać, już musi jeździć, yy, nie wiem, Mercedesem dla biednych, a nie Rolls Royce'em, czy tam helikopterem. Nie stać go jeszcze na dużo rzeczy, ale już ma frustrację, że nie stać go na to, co by chciał. Ja to odbieram. On jest po prostu wkurzony na... On nie lubi PiSu. On po prostu, no, zamknęli mu kranik z układami, bo no tak po prostu, bo już wszyscy patrzą na niego na ręce i już jesteś, koleżko, spalony. Masz cztery sprawy karne czy dziesięć spraw karnych i już nie chcemy z tobą, bo patrzy prokuratura na ciebie i jesteś, chłopie, trefny. O, to jest dobre. Śmierdzący już jesteś, chłopie, i nie chcemy z tobą robić interesów. No, ale gdyby przyszło P O, no to byś był tutaj owieczką, szlachetnym człowiekiem, super uczciwym i nieskalanym. No, po, no chłopie. No ale czekamy jak na zbawienie, kiedy przyjdzie dobry Niemiec yy, Georg yy, Guten Morgen Tusk. A nie widzę go jakoś. Po prostu jego kariera jest skończona, co już mówiłem sto razy. Nie wierzono mi trzy lata temu, to teraz już mi wierzą. Interia mnie nie pokaże, ponieważ tak lubię Niemców, yy, tak jak yy, wilce zjadają yy, baranki, to tak jak tak lubię Niemców yy, właśnie. No. Dziękuję bardzo, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Do usłyszenia. Dziękuję bardzo.